Witajcie moi drodzy, Kasia Malinowska.
Agnieszka Nec.
Witamy Was z lekkim poślizgiem, ale mieliśmy tutaj koncert na żywo.
Przygody, no w ogóle przygody.
<laughs>
Też kot był.
Tak, kot się przybłąkał, więc było w ogóle wielkie poruszenie w domu, dzieci w domu jeszcze przez ten tydzień, a za chwileczkę dzieci już w placówkach. Ty masz, Aga, tak, że ktoś zaczyna w tym roku?
Nie, ja w zeszłym roku miałam pierwszą, właśnie trzylatkę, która startowała, ale ja doskonale pamiętam, bo ja pięć razy przerabiałam.
O, tak.
Tak, start w przedszkolu. Akurat żadne z moich dzieci nie było w żłobku. Czasem się zdarzała taka opieka właśnie, że no, zostawały pod opieką niani. To też, powiem szczerze, że to też jest, tak, też jest w ogóle, co ja tak na początku tylko powiem, że w Polsce jakoś tak jest, i tylko mówię, że to jest złe, bo w ogóle nie chcę, żebyście to tak odebrali jako oceniające, ale że dzieci do pewnego wieku są głównie z mamą, no czasem też tata tam się włącza w opiekę i w ogóle, natomiast rzeczywiście one są głównie z mamą i teraz zobaczcie, jaka to jest zmiana świata, jaka zmiana rzeczywistości, kiedy idą w inne miejsce, do innych ludzi, nieznajomych, nieznanych sobie, muszą kogoś nagle z takiego, no, no wykluć się tak naprawdę drugi raz.
Też jest trudne, nie? Tak, zwłaszcza, że też idą w nową sytuację, nie? Ja jeszcze odpowiadając jakby na twoje pytanie, znaczy no to pytanie, które zadaliśmy, nie? Ja w ogóle od lat przerabiam, jakby jestem na bieżąco, że tak powiem, i w domu z takimi tematami, bo znaczy tak, jak skończyłam przerabiać te moje przedszkola, tak, raz jedno po drugim, no zaczęło się u mnie szkoła, tak?
Tak. Cześć Kasiu.
W zeszłym roku jedną córkę puściłam do pierwszej klasy, teraz druga, także jesteśmy też na bieżąco z, z Agą w tym temacie.
Mhm. Tak.
Aga też pracuje w szkole.
Tak, ja też pracuję w szkole, pracowałam też w przedszkolu, więc ja mam, wiecie co, znaczy, ja mam, co ja mogę powiedzieć na ten temat? To znaczy, że oprócz tego, że żebyście, żebyśmy sobie to wszyscy uświadomili, że to jest naprawdę wykluwanie się tego maluszka, tak się muszę tak się bardziej przytulić. <laughs> Więc oprócz tego, że to jest to wykluwanie się tego maluszka, ale też nasze, że to też dla rodzica jest, zwłaszcza też dla mam, jest bardzo trudna zmiana nagle wszystkiego, więc ja przede wszystkim polecam wtedy zadbać o siebie, o mamę, gdzie mój kciuk może iść tu, <laughs> zadbać o siebie i zadbać o tego maluszka, czyli mamy tutaj dwa czynniki takie, które są bardzo ważne, czyli błagam, naprawdę nie ma tak, że my się spieszymy do pracy i nie mamy czasu na adaptację maluszka, tylko po prostu specjalnie luz, specjalnie wolno, może poprosić kogoś o pomoc, jakąś ciocię, babcię, właśnie muszę tam patrzeć, ciocię, babcię i tak dalej, na przykład do opieki nad młodszymi, żeby mieć czas na tą adaptację, bo będą trudne emocje i w nas, w środku, i to dzieci będą od razu czytały, nawet jak my im tego nie pokażemy, to one to wyczują, tu, tu wyczują A, i tak samo będą trudne emocje u dzieci.
To jest pie- pierwsza podstawa. Dwa czynniki. Dzieci. Mhm, no.
Tak.
I tutaj słuchajcie, ja od kilku lat zajmuję się wspieraniem rodziców debiutujących przedszkolaków, jak ja to ładnie nazywam, i widzę, jakie problemy Wam przysparzają jakby największe trudności, ale też pamiętam siebie, że to jest trudność, bo mówię, przechodziłam jedną trudną adaptację, która stała się jakby początkiem mojej pracy zawodowej.
Mhm.
Zajęłam się po prostu tym, że przechodziłam tak koszmarną adaptację mojego najstarszego dziecka, że przerabiałam wszystko, płacz, wrzask, kurczowe trzymanie się za nogę, wyrywanie dziecka po prostu z, od mamy, taty.
Mhm. Mhm.
Na, na szczęście to przychodził mój mąż, bo ja miałam wtedy małe dziecko w domu, więc on odprowadzał. I to, co chce, chcielibyśmy, żebyście dzisiaj zapamiętały z tej naszej kawy, takie może yy, liźnięcie, króciutka wskazówka, by może nie, nie brać sobie do serca takich rad, yy, w cudzysłowie, które, które gdzieś tam nas otaczają, również od specjalistów, czyli od pań w przedszkolu.
Niestety.
Nie wiem, jakie to jest y, przesłanie, że na przykład, że dziecko musi swoje wypłakać, zostawiamy za drzwiami, zamykamy drzwi i znikamy, tak?
Znaczy tak. Albo tak, że najlepiej oderwać i zostawić, czy tam wrzucić yy, i zatrzasnąć yy, ze sobą drzwi.
Y,
Znaczy, ja powiem tak, mi się marzy, ja się naprawdę mi się marzy, takie podejście do adaptacji w przedszkolu, gdzie jest organizowane zebranie dla, do rodzi-, dla rodziców, gdzie rodzice są informowani o tym, że to będzie trudne dla nich i trudne dla dzieci, gdzie są proszeni o to, żeby sobie czas zarezerwowali na tą adaptację i pozwolili, dali taki czas też dziecku, gdzie wspólnie będzie, będą rodzice wszyscy mogli liczyć na wsparcie pedagogów w tym przedszkolu, nauczycieli i swoje wzajemne, że jeżeli dziecko będzie płakać, to mama może wejść na salę, może z dzieckiem trochę pobyć, może pobawić się zabawkami, może być z nim też w szatni, znaczy
mhm. Może być z nim w szatni chociażby, bo, bo z tym mamy też problem w naszym, w naszym, ja mam wrażenie, środowisku.
w przedszkolu nawet szatnia, no.
Znaczy ja słyszę takie, ja wierzę, że to jest, słuchajcie, wierzę szczerze, że teraz to już jest, że tak powiem, że to są pojedyncze przypadki i że większość przedszkoli wygląda tak, jak mówi Agnieszka, że, że jest ten czas adaptacji. Korzystajcie z niego, słuchajcie, to są bardzo ważne dni, kiedy dzieci mogą być, budować tą relację, budować tą, wejść w tą nową sytuację razem z mamą, tatą.
Mhm, tak.
To jest naprawdę ważne. Natomiast wierzę, że, że mniejszość przedszkoli to jest to, że, że dzieci, słyszałam wczoraj taką, taki, taki opis sytuacji, że po prostu dzieci przychodzą, rodzice wprowadzają do sali, sala się zamyka i po prostu jest płacz za tymi drzwiami, a nikt po prostu tam wejść nie może. No. No ja mam nadzieję, że to są już końcówki takich sytuacji i miejcie jakby taką świadomość, że że, no, że to są wasze dzieci i wy możecie zareagować, tak? Bo, bo słyszymy takie od pani, o nie może pani wchodzić, źle pani zrobiła, że jeżeli otworzy pani drzwi i, i zajrzy do swojego dziecka, co tam się dzieje, przytuli go, czy nawet zabierze, tak?
Tak.
W tej sytuacji, kiedy ono jest takie rozhisteryzowane, to ja słyszę ciągle, że to jest błąd, że ty zabrałaś dziecko i ono już nigdy więcej do tego przedszkola nie pójdzie, bo od dzisiaj będzie na tobie wymuszać.
Tak. Tak, nie, to nie. Znaczy to jest po prostu nieprawda i my chcemy teraz ten, temu mitowi, tak, chyba dobrze odmieniam, że chcemy po prostu powiedzieć nie, naprawdę nie, absolutnie nie.
Powiedzieć głośne nie.
Jeżeli dziecko będzie się czuło bezpiecznie, będzie miało przyjęte swoje emocje, będzie mogło je przeżyć, zrozumieć. Ja, jak mam jakieś spotkania z mamami dotyczące pozytywnej dyscypliny, często spotykam się z takim komentarzem, że no dobra, ale jak ja zgodzę się na, jak przyjmę emocje mojego dziecka, jak nazwę emocje, zwłaszcza smutku, na przykład dziecko płacze i ja powiem dziecku, no jesteś smutne, widzę, nie wiem, słyszę to.
Zaakceptuj, że ono jest ucieczek dziecka, tak?
Tak. I to my mamy często zgłaszają taki problem, że wtedy dziecko zaczyna więcej płakać, że wtedy nagle ono się jakby rozkleja już na, e, absolutnie. No i, i właśnie, i słuchajcie, powiem tak, i to bardzo dobrze, bo to oznacza, że tyle smutków dziecku było. I ono, jak nauczy się rozpoznawać ten smutek i go przeżywać dobrze, to okaże się, że ono potem szybciej sobie z takim smutkiem będzie radziło, a jak my będziemy je blokować, to, to ten smutek będzie gdzieś w środku niewypłakany. I niestety, ale znaczy ja nie chcę mówić, że to aż będzie prowadzić dalej do depresji, ale jak, no wyobraźcie sobie, że dużo jest emocji, których człowiek malutki nie mógł przeżyć i on musi je w sobie tak dźwigać i, i mamy potem problemy z zachowaniem dzieci, jeżeli tych emocji nie mogą przeżyć i jeżeli my im nie pomożemy, nie nazwiemy tych emocji, nie przytulimy, nie zaopiekujemy się tymi emocjami, no bo one sobie nie potrafią jeszcze poradzić ze smutkiem, nie potrafią sobie poradzić ze złością, z tymi wszystkimi trudnymi emocjami, których doświadczają i których doświadcza każdy człowiek i których będziemy doświadczać w nowej sytuacji, których w ogóle będziemy doświadczać, póki żyjemy, tak?
Mhm. W nowej sytuacji, tak? Zobaczcie, ja tu chciałabym jeszcze raz podkreślić, ile nowości się dzieje w, w życiu takiego dziecka, nie? Wyobraźcie sobie, że no, no, spróbujmy się postawić w sytuacji tego dziecka. My też nie chcemy was straszyć, bo tutaj piszecie, że, że nie, że to jest standard większości przedszkoli, że, że nie ma tych dni adaptacji.
Nie ma czasu, że to... Wy podsyłajcie do przedszkoli, tak.
Słuchajcie, wiecie co, ja mam taki pomysł, no, znaczy wiecie, trudno się też, ja rozumiem, że to jest taka trudność, żeby się przeciwstawić temu, co jest w przedszkolu, tak? Ale słuchajcie, jeżeli my jako rodzice będziemy to przyjmować jako standard i będziemy się na to godzić, no to nie zmieni się to.
Mhm. Nie zmieni się. Mhm.
Jakby personel musi mieć sygnał. I może to jest nauka, jeżeli macie jakieś, yy, pozytywna dyscyplina mówi, błędy są dobrą okazją do nauki.
Jeżeli macie młodsze dzieci, jeżeli jesteście w tym procesie adaptacji, to może wyciągnąć z tego wniosek, że następnym razem, jak będę szukała przedszkola, to ja się zapytam, jak tutaj wygląda proces adaptacji.
Mhm.
Bo jeżeli to jest przedszkole, które zamyka drzwi przed rodzicem pierwszego dnia w przedszkolu, to może to nie jest dobre miejsce.
Tak, tak, tak. Znaczy no, źle to na pewno zapowiada się.
Bo skoro to jest takie, znaczy, słuchajcie, ja rozumiem, że w średniowieczu tak było, że no w cudzysłowie, tak, że, że dziecko musi sobie poradzić. Marzy mi się, żeby był taki system na przykład, jak jest w Niemczech, co ci opowiadałam wczoraj.
Mhm.
Ja miałam kilka razy konsultacji z mamami, które e, prowadzą, e, znaczy, które mieszkają, pols-, polscy rodzice, którzy mieszkają e, w Niemczech. Wiecie, jak tam wygląda proces adaptacji? W każdym przedszkolu jest kawiarenka. Przez pierwsze sześć tygodni rodzic może być z dzieckiem na miejscu i powolutku jakby wycofywać się, czy to tam do tej kawiarenki, czy jak już uzna, to do domu. I to jest, słuchajcie, jakby podążanie za dzieckiem.
Mhm, tak powinno być.
Jak ja słyszę y, historię, jak ja pamiętam siebie i słyszę takie opowieści, no serce mi się krajało, ale nie weszłam tam, bo, bo ja wiem, że to muszę, ja muszę być silniejsza niż te emocje mojego dziecka.
Mm. Znaczy my chcemy Wam dodać odwagi.
Tak.
Naprawdę. My tutaj we dwie mamy, chcemy, ja mam piątkę dzieci, pięć razy przerabiałam adaptację i za każdym razem było to trudne. Mam też takie spostrzeżenie, że im dziecko starsze, im bogatsze doświadczenia, takie spotykania się z innymi ludźmi, zostawania z babcią, z ciocią, z dziadkiem i tak dalej, tym łatwiej taka adaptacja przechodzi, bo najłatwiejsza była z córką, która poszła do przedszkola i miała już prawie cztery lata tak naprawdę, ale to też nie jest jakby standard, bo Kasia z czterolatkę puszczała do przedszkola i miała tak ciężko.
Mhm. No tak. Znaczy ja, popeł- ja wiem, jak, jakie ja popełniłam błędy teraz, nie? Bo ja, znaczy nie chcę się teraz roz, rozczulać, nie? Ja wiem, z czego ta, ta, ta jakby trudna adaptacja u mojej córki wynikała, tak? I dlatego jakby zaczęłam się tym zajmować zawodowo, bo ja sama, e, <laughs> zaraz, zaraz na końcu powiem, gdzie możecie się...
Więc zapraszamy do niej, bo ona wszystko przetestowała na swoich dzieciach.
Posłuchajcie, tak naprawdę ten proces adaptacji, żeby on był łagodny, to nie jest praca od dziś, czy tam od drugiego września.
Mhm.
To jest robota, słuchajcie, na kilka miesięcy wstecz, ale jeżeli tego nie zrobiliśmy, to zawsze można zacząć od dziś, tak?
Nie.
Bo to z jednej strony jest wzmacnianie dziecka, takie poczucie ważności, przynależności dziecka do nas, do, do rodziny, że on musi mieć pewność, że mama mnie kocha, mama wróci, mama mnie nie zostawi, ale słuchajcie, takie zamykanie drzwi przed dzieckiem i, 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 i zostawianie go płaczącego tam, to nie wzmacnia jego poczucia, że mama, ja dla mamy jestem najważniejszy, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
I słuchajcie, tutaj możemy, do, piszecie tutaj, że przedszkola, przedszkola od nas wymuszają to, żeby, żeby zostawiać dziecko i tak dalej. No, no to jest nasze dziecko, tak naprawdę to jest ostatnie.
Właśnie na szczęście nie wszystkie, bo właśnie tutaj pani Dorota Zarzycka napisała, że u nich było inaczej, ale zobaczcie, ona też napisała, że nie wszyscy z tego korzystają.
I, i dlatego oprócz odwagi to jest z naszej strony zachęta. Korzystajcie z tej adaptacji. Naprawdę to, to dla dziecka pierwszy raz w życiu zdarza się taka sytuacja i to jedno wasze dziecko, nie wiem, no akurat to, tak, no może macie ich więcej, tak jak ja miałam piątkę, więc ja będę pięć razy przechodziła adaptację, natomiast, czy przechodziłam już dokładnie, natomiast jakby korzystajcie z tych adaptacji, one naprawdę będą, pomogą później w różnych, no pomogą waszym dzieciom, potem wasze dzieci nie będą się bały chodzić do tego przedszkola, będzie mniej kryzysów w tym przedszkolu, chociaż te kryzysy też się będą pojawiać, bo moja córka, która bez żadnego problemu weszła do przedszkola, po pół roku miała kryzys, bo ona nagle stwierdziła, że nie, że z mamą w domu jest fajniej.
Fajnie.
<laughs> Zwłaszcza, że...
Znaczy wiecie, to też jest normalna reakcja, że na przykład, nie wiem, że dzieci lubią chodzić do przedszkola, tak jakoś tam się zaklimatyzują, a na przykład rano mówią, a nie chcę, nie chcę. No zawsze łatwiej dziecko jest w domu z mamą, mimo że tam jest fajnie.
Mhm. Zwłaszcza, że, zwłaszcza, że tam był młodszy brat u mnie jeszcze, więc nie musiała iść do przedszkola.
Słuchajcie, temat adaptacji do przedszkola to jest temat rzeka. Moglibyśmy tutaj y, rozmawiać po prostu godzinami.
Mhm. A nie chcemy was zagadać.
Nie chcemy was zagadać, bo, bo też nie chcemy otwierać y, wielu wątków, bo to jest, to jest temat na pięćdziesiąt live'ów tak naprawdę, tak?
<laughs> Mhm. Tak. Więc dzisiaj podstawowy taki i najważniejszy, nie wiem, czy tą kartę widać, chyba jest taka, może będzie ją widać.
Jeszcze trochę chyba bliżej, bo o, teraz może będzie, o, o, o.
No więc to jest najważniejsze, słuchajcie.
Zaakceptuj i uszanuj uczucia dziecka. Jeszcze raz to powiem.
Ale też swoje, naprawdę, bo jeżeli my przerobimy też swój lęk i sobie powiemy, nazwiemy go, ja się boję, ja się martwię, coś się spotka z tym moim dzieckiem, czy ono tam będzie miało fajnych kolegów, czy pani nauczycielka na nie nie spojrzy krzywo, czy ono nie będzie tęskniło, bo ym, my się, no zaakceptujmy, zaakceptujmy też tą tęsknotę w sobie, że ta tęsknota się pojawi, tą tęsknotę w dzieciach, ten smutek czasem i ten płacz, i to utulmy u siebie, bo wtedy dzieci też będą widziały, bo one wszystkie jakieś tam takie zakłócenia na linii w stylu, że mama udaje, że jest, uśmiecha się, a tak naprawdę w środku płacze, że zostawia dziecko w przedszkolu.
Mhm.
One to wyczuwają, one to widzą i im jest wtedy trudniej, więc najpierw my też zajmijmy się po prostu swoimi emocjami, tym uświadommy sobie, że dla nas też to jest trudny proces adaptacji dziecka w przedszkolu i podaj, pozwólmy też dzieciom przeżyć tą adaptację, zaopiekujmy się.
Mhm.
No.
Tutaj, tutaj Magda pisze, że u nas adaptacja jest teraz w środę i czwartek i dzieci przychodzą na dwie godziny. Wydaje mi się, że to jest mało.
Mhm.
Słuchajcie, zawsze będzie mało, zawsze będzie za mało, ale warto skorzystać chociażby z tych czterech godzin, które będą, żeby dziecko zobaczyło, wiecie, bo wiecie, o co to chodzi, to nie chodzi o to, żeby ono od razu zbudowało relację z panią i z grupą, tak?
Mało.
Bo, znaczy to jest główny cel, tak? Żeby ta adaptacja przebiegła prawidłowo.
Mhm.
Natomiast jeżeli początek tego procesu, o, o co chodzi? Chodzi o to, żeby jak, żeby jak, żeby, żeby przez te cztery godziny dziecko zobaczyło, że na przykład mama wchodzi tam spokojnie.
Mhm.
My tam czujemy się dobrze.
Mhm.
Nie ma tam żadnego strachu, krzywda nam się tam nie dzieje. Przez te cztery godziny ona może to zobaczyć. Jest tam wesoło, możecie się później do tego odwołać. I to, co możecie zrobić w sytuacjach, które wypisane były wcześniej, że przedszkole nie daje czasu na adaptację, że, że rzucamy, że dziecko to przeżywa, że nie możemy wejść do, do, do niego. Słuchajcie, mamy, dziecko idzie do przedszkola na chwilę, mamy jeszcze pozostałą część doby, że tak powiem, na to, żeby porozmawiać z nimi o tych emocjach, powiedzieć, jeżeli, słuchajcie, też jest taka metoda, że na przykład na, na początku we wrześniu wrzuca się dzieci do tego, wrzuca się, ja, ja mówię świadomie wrzuca się, bo jeżeli to jest taka sytuacja, że rodzic wchodzi w biegu, zostawia za drzwiami i ucieka, tak?
Tak, jak odbierzemy. No. Mhm. Tak, spieszy się na y, ważne spotkanie.
Ucieka, no to jest wrzucanie dziecka, to, no to może warto, a te dzieci tam w środku, wiecie, z tymi swoimi emocjami rozpłakane,
A druga rzecz, jeszcze ci tak wejdę słowo, że zobaczcie, to jest już udowodnione. W ogóle są neurony lustrzane, ja wam o tym przypomnę. I po prostu y, już u noworodków wiadomo, że i to były takie badania, że jak jeden noworodek się na sali y, rozpłacze, na takiej sali, gdzie jest więcej noworodków, to zaraz zaczynają płakać wszystkie, bo dzieci mają neurony lustrzane, więc jeżeli jedno dziecko płacze, no wszyscy tak, ale my może potrafimy to sobie czasem poradzić bardziej z tym, żeby jak ktoś na nas się drze, to żeby mu się nie odedrzeć.
nie tylko dzieci, wszyscy mamy.
Natomiast jakby u dzieci tym, dzieciom jest tym trudniej i dzieci po prostu od razu widzą, że jedno płacze, to on zaczyna drugie, trzecie, czwarte, to jest na zasadzie wręcz takiego wirusa płaczu, bo wiem, bo pracowałam w przedszkolu, więc jakby, że tym wirusem zaraz jest zainfekowana cała grupa i dlatego tam piszecie, że rodzice koczują pod drzwiami i że przylepiają się do nich dziesiątka jeszcze innych dzieci. No właśnie, tylko bo ja bym tak chciała, żeby wszyscy rodzice, naprawdę wszyscy w miarę, ja wiem, że nie zawsze jest taka możliwość, ale no nie wiem, może szukajmy, bo my jednak jesteśmy panami trochę naszego, znaczy trochę decydujemy o tym naszym życiu, trochę dokonujemy tych wyborów, więc poszukajmy, czy jednak nie uda nam się dokonać takiego wyboru, żeby pomóc dzieciom w tym adaptacji, żeby to nie było tak, że jest jedna mama, do której potem się przykleja dziesiątka, dziewiątka innych maluchów, bo ich mamy nie ma, albo ich taty nie ma, tak, bo ja tak przepraszam, może za bardzo mamowo, ale z racji tego, że naprawdę większość mam przychodzi na nasze spotkania, to tak mamuję.
Nie ma. I jakby podsumowując to, co powiedzieliśmy, może dobrą metodą jest na przykład przeczekanie tych pierwszych kilku dni i puszczenie dziecka po, po tygodniu, nie?
Mhm. Później też.
To też nie stanie się tak, że Jezu, w tym przedszkolu już będą takie przyjaźnie, za, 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 że, jak to się mówi, może zawiązane, zawiązane, że nasze dziecko nie wejdzie w grupę.
Nie. Tak, tak. Zawiązane. Mhm.
Nie, nie, słuchajcie. Ze względu na to, co mówiła Agnieszka, że są te neutrony lustrzane, że jest tyle tych emocji takich trudnych na początku, to może warto zastanowić się, czy, czy za dwa dni nie, nie puścić dziecka, tak?
Mhm.
W takiej sytuacji, gdzie nie ma tego, tej, tej adaptacji. Słuchajcie, wy zadajecie, o Boże, ile komentarzy, u mnie jest innych.
Jest bardzo dużo pytań. Wiesz co, tam w miarę prze, przeglądałam i problem. Znaczy tak, nie chcemy Was trochę przegadać. Może postaramy się też później offline na bieżąco Wam odpowiedzieć, odpisać na te komentarze.
Mhm.
Na razie zachęcamy Was jeszcze do wzięcia udziału w takim kursie, który przygotowała Kasia razem z Asią.
Asią Baranowską. Ja chciałabym jeszcze dodać, że ja od kilku lat, tak jak zaczynałam mówić już, tak, pracuję z rodzicami dzieci rozpoczynających przygody z przedszkola, więc od czterech lat już przerobiłam setki, jak nie tysiące przypadków e, e, trudnych adaptacji. E, sama przechodziłam taką i dwie, że tak powiem, takie, no już nie no, superowe, że tak powiem, tak?
Już lżejsze troszkę. Tak, ja, <laughs> no to dobrze.
Na podstawie tych doświadczeń z pierwszego to po prostu się tak zawzięłam. Potem, słuchajcie, to też się przekłada na szkołę, tak? Jeżeli ktoś idzie do pierwszej klasy, to jest adekwatne, jeżeli ktoś idzie do żłobka, to jest tym bardziej adekwatne, bo to są jeszcze młodsze dzieci, więc jakby potrzebują większego wsparcia.
Mhm. Mhm. Znaczy mniejsze dzieci. Mhm.
E, Więc zapraszam Was na kurs Adaptacja do przedszkola online. E, Na tym kursie macie naprawdę krok po kroku wszystko opowiedziane. Macie tam pięć live'ów, które ma, z Asią Baranowską takich merytorycznych prowadzimy. Są materiały w, P D, w formie P D F-u, są ćwiczenia coachingowe, które wy same sobie robicie. To jest, to, to pracujemy i nad waszymi emocjami, bo to jest też bardzo ważne, żebyście wy to, też te neutrony lustrzane, jak już nie wiecie, co zrobić, to przynajmniej dajcie dzieciom, Sylwia Anderson-Hanny tak zawsze mówi, jak już nie wiecie, co zrobić, to po prostu postarajcie się uspokoić i da, dać dziecku ten swój spokój, tak?
Mhm. Też przestrzeń, ten spokój. Mhm.
Ten swój spokój, który jakoś tam zarazi, łapcie oddech.
Łapcie oddech.
Mm-hmm. Więc zapraszam Was na, to, na ten, do udziału w tym kursie, zostawię Wam link pod nim. Są różne opcje, można kupić, wykupić tylko sam, sam kurs, macie też wtedy dostęp do grupy na Facebooku, gdzie z Asią Baranowską odpowiadamy na Wasze pytania, bo to nie jest tak, że często nie jest tak, że, że wystarczy pytanie, odpowiedź, bo proces adaptacji jest tak złożonym procesem, że czasami trzeba po prostu przeanalizować sytuację, tę środowiskową sytuację, bo to też wpływa na, zaraz się przekonacie, że te dzieci zaczną się zupełnie inaczej w domu zachowywać, tak?
Mm. Póki pomóc, tak.
Jak pójdą do tego przedszkola, bo jest hałas, bo, bo jest nowa sytuacja, bo są emocje, z którymi sobie nie radzą.
Tak.
E, więc o tym też w tym kursie mówimy, e, bo to też zależy, jak one są do, do tej pory przygotowane, tak?
Niektórym... Mhm.
Ile zrobiliśmy wcześniej. Także zachęcam Was do, do udziału w tym kursie.
No ja też.
Tam, tam, tam jakby macie krok po kroku wszystko, wszystko powiedziane. Patrzę, co tu jeszcze.
Znaczy ja, ja też gorąco polecam i naprawdę dziewczyny mają ogromne doświadczenie i, i jakby nasz live teraz ma Was zachęcić do wzięcia udziału w tym, w tej propozycji, którą Kasia przedstawiła, ale też właśnie ma Wam dodać otuchy, odwagi, no i ma przełamać pewien stereotyp. Bardzo tego byśmy chciały.
Chciałbyśmy, żeby przede wszystkim przełamał ten stereotyp, że dzieci muszą swoje wypłakać.
Tak.
Że każde dziecko musi płakać. Ja, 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 tak, ja słuchajcie, usłyszałam od pani, która uczyła moje dziecko tam, które, te, znaczy, która przejęła opiekę nad moim dzieckiem, które tak strasznie przeżywało, że to może do tych rodziców powiem teraz, którzy, którzy mówią, że nie da się nic zrobić, tak, że przedszkole od nas wymusza, tak na pocieszenie na koniec, że
Że life is brutal. Mm.
Ja zaczęłam przychodzić wcześniej po moje dziecko do przedszkola, bo ona wyszła do grupy czterolatków i usłyszałam od pani, że mam nadzieję, że to ostatni raz tak wcześnie dziecko odebrałam, bo ona ma się przyzwyczaić do tego, że ona jest na osiem godzin, tak, na dzień dobry.
Mhm.
A ja, ja powiedziałam, że no nie, ja chcę jej pomóc jakby w tym procesie adaptacji i, i po, po troszeczku, bo, bo płaczę, bo tak dalej. To, to usłyszałam, słuchajcie, że są dzieci, które już dwa lata płaczą i ona musi swoje wypłakać. To ja wtedy powiedziałam, ja nie chcę, żeby moje dziecko płakało.
Mhm.
Pamiętajcie, że płacz to znaczy, że jest jakiś dyskomfort. Jeżeli to dziecko w ten sposób reaguje na to, to znaczy, że coś jeszcze y, trzeba z- zrobić.
Mhm.
On potrzebuje jakiegoś wsparcia od nas.
Znaczy i tak, i to może być tak niestety, że jeżeli, tak weszłam ci znowu słowo, że to będzie taka mała y, trauma, taka mała, wiesz, początek po prostu, znaczy
Eee, tak, tak. Znaczy nie chcę powiedzieć, że płacz oznacza coś, że, że nie.
tak, za każdym razem, ale nie utulono.
Mogę skończyć myśl? To jest tak, że e, e, płacz oznacza, jest dla nas sygnałem, że dziecko czuje jakiś dyskomfort. Co nie znaczy od razu, że mamy po prostu zabierać go z tego przedszkola i nigdy więcej tam nie puścić.
Mhm.
Płacz nie zawsze oznacza traumę, ale zawsze oznacza jakiś dyskomfort i jest dla nas sygnałem, że dziecko potrzebuje naszego wsparcia. I musimy znaleźć jakby formę tego wsparcia, na które to dziecko na, na, jakby oczekuje, bo może to być tylko przytulas, może to być wyładowanie emocji, które z tego przedszkola przyniesie i wystarczy tylko po prostu właśnie przytulić, powiedzieć, że jestem, tak?
Mhm. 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 Można y, jakieś na przykład dać swoje zdjęcie całej rodziny, że sobie razem zrobicie taką laurkę i nie wiem, otwiera się okienko, a kuku jest rodzina i ono może, y, jak nie, was nie widzi, to, to was ma.
Mhm. Trzeba wyczuć, o co to dziecko w tym płaczu chodzi, bo, bo proces adaptacji, tak jak powiedzieliśmy, to są duże zmiany i one oczywiście wiązać się będą najprawdopodobniej z jakimś tam mniejszym lub większym y, płaczem, tak? Bo może sobie pochlipiwać przed leżakowaniem, potem może sobie pochlipiwać przed posiłkiem, bo to są takie momenty, kiedy bardziej będzie tęsknić, nie?
Mm.
Ja, pochlipiwanie, płacz, histeria, słuchajcie, to są tak różne rodzaje płaczu i każdy z nich coś innego oznacza.
Tak.
To też y, mówimy w kursie z Asią, w jaki sposób rozpoznać to, czy to już jest płacz, który mówi o tym, że słuchaj, no ja muszę coś zmienić, że to nie jest to miejsce, ona tam się nie zaadaptuje, czy wynika z tej zmiany sytuacji i, i, i z tym, że dziecko sobie w tym momencie z tymi emocjami nie radzi, w jaki sposób mamy go wspierać.
Tak. Tak, bo Kasia powiedziała teraz coś bardzo ważnego, jakby, ym, co ja tak może, można było opacznie moje słowa wcześniej o traumie zrozumieć, więc dziękuję Ci, że mnie zatrzymałaś. Więc jak gdyby Kasia powiedziała też coś takiego, że też to jest trudne dla rodzica, ale nasze dzieci będą płakać, nasze dzieci będą miały trudne emocje, będą się złościć, będą jakby, my byśmy chcieli tak, żeby nasze dzieci nie doświadczały żadnego cierpienia w życiu i każda mama, każdy tata po prostu tego pragnie, ale tak nie będzie i jakby warto Też im je uzbrajać w kompetencje, żeby one sobie z tymi trudnościami w życiu radziły.
Mhm.
I ten kurs, który Wam proponuje Kasia i Joanna, właśnie po-, pozwala, tak Was wprowadza w tą adaptację, wprowadza Was w to, żebyście Wy potrafili wesprzeć dzieci w adaptacji i uzbroić je w kompetencje, żeby one mogły sobie radzić z trudnymi sytuacjami, bo rzeczywiście life is brutal, tak?
Mhm.
Ale pomóżmy dzieciom.
Znaczy brutal w, w pojęciu tych dzieci, tak?
Mhm.
Bo to dla nich jest trudna sytuacja, bo my w tym kursie mówimy o takich dwóch najważniejszych czynnikach, które powinny się zadziać, yy, znaczy powinny, nie, nie lubię tego słowa, które dobrze gdyby się zadziały, które pomogą dziecku w procesie adaptacji.
Tak. Mhm.
To są takie dwie przestrzenie, nad którymi na, warto pracować wtedy. To jest takie danie dziecku poczucia, że, że jest ważnym i kochanym w domu, tak? Że jeżeli dziecko czuje tą akceptację, czuje to, że jest ważne i kochane, to jest w stanie jakby odsunąć się od rodzica, pójść pod opiekę innej osoby i spokojnie tam przeczekać do powrotu mamy, nawet nie przeczekać, ale funkcjonować tam, dopóki mama nie wróci.
Mhm.
A druga rzecz to jest budowanie jakby relacji i oswajanie nowego miejsca. I o tym ten kurs mówi, tak? Jak, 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 jak to robić krok po kroku, jak, jak ten pierwszy czynnik realizować i w jaki sposób wspierać dziecko w budowaniu tych więzi w nowym, w nowym środowisku.
Dobrze, wiesz co, Kasieńko, chyba już, bo już pół godziny gadamy, więc będziemy kończyć.
Tak, już można mówić. Poczekaj, zobaczymy jeszcze komentarz Basi szybciutko.
Wiesz co, Basia, z tego co ja spojrzałam, pisała, że jest najpierw trudno zostawić, tak mi się wydaje, a potem, że nie chce dziecko wyjść.
Tak?
I to też i to normalne jest jakby.
Tak, i z tym też będziecie mieli problem, tak?
Mhm.
Że to też, słuchajcie, tak szybciutko, o tym też mówimy w kursie. E, rodzice często mają problem z tym, że dzieci nie chcą wyjść z przedszkola i mają takie poczucie, że o Jezu, on już mnie nie kocha, albo nam się włącza dorosłym, nie? Że dziecko nas nie kocha, nie? Kocha bardziej panią niż nas. To ja, co ja takiego złego robię, że, no tylko tak szybciutko, co ja takiego robię, że, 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 że dziecko nie chce wyjść do mnie, czy ja jestem złą mamą.
Ale już zaczynasz <laughs> nowy temat.
Nie jesteś, wszystko jest okej, ciesz się, dobrze się czuj w przedszkolu.
Tak.
Dobra, słuchajcie, kończymy, bo zaraz nam się pewnie transmisja urwie, bo po pół godzinie się wyłącza, jakoś tak zaobserwowałam.
Mhm.
Także słuchajcie, zachęcamy do zakupu kursu. Słuchajcie, książka też jest pozytywna dyscyplina dla przedszkolaków, przyda Wam się, słuchajcie, dopiero wchodzicie w ten okres.
Też właśnie książka.
Karty technik to są wszystkie rzeczy, które warto jako mama przedszkolaka gdzieś tam mieć na podorędziu.
Tak, te karty też takie właśnie są super, a takie.
O takie. Słuchajcie, zapraszam do siebie na konsultację. Gdybyście potrzebowali wsparcia takiego indywidualnego, to ja też prowadzę konsultację indywidualną dla rodziców przedszkolaków.
Tak.
Znajdziecie mnie, jeżeli będziecie chcieli. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli takiej potrzeby.
Na mnie też możecie pisać, też mnie znajdziecie.
Do Agi też zapraszamy.
<laughs>
Trzymamy za Was mocno kciuki. Pamiętajcie, Wasze emocje są tutaj kluczowe.
Tak.
Będzie dobrze, słuchajcie, trzymajcie się.
Będzie, przeżyjemy to, naprawdę.
Tylko bądźcie z tymi swoimi dziećmi.
Wyrośniemy, dorośniemy. <laughs>
Nie, pamiętajcie, nie musicie być silniejsze niż emocje waszych dzieci, nie musicie ich przełamać. Będzie dobrze, uśmiechamy się do Was.
Tak, do zobaczenia.
Do zobaczenia.